Instrukcja montażu sufitu podwieszanego z listwy w kształcie sześcianu Kraft. Sufit jest standardowo wyposażony w następujące elementy. Uniwersalny trawers o rozstawie 52 mm do mocowania listwy. Zestaw podwieszek. Łączniki do listwy o szerokości 35 lub 88 mm. Bezpośrednio listwy o wybranej szerokości, zaślepki do listwy i narożnik ścienny. Wykonujemy oznaczenia sufitu. Określamy poziom, na którym znajduje się L-profil ścienny. Minimalna odległość od głównego sufitu do profilu wynosi 120 mm. Montujemy profil ścienny na kółkach w krokach co 300-500 mm. Zaznaczamy sufit i montujemy podwieszki na metalowych składanych kółkach. Odległość zawieszek najbliższych do ściany nie powinna przekraczać 300 mm. Podwieszki są ustawione w odstępach od 500 do 1000 mm. Za pomocą nakrętek z podkładkami mocujemy uniwersalny trawers na podwieszkach. Od spodu trawersu dodajemy nakrętkę zabezpieczającą. Instalujemy trawersy na całej powierzchni pomieszczenia. Do montażu listwy zatrzasnąć je z niewielkim wysiłkiem w zamku trawersa. Listwy o długości większej niż 3 metry lepiej zamontować z pomocą asystenta. Zamontuj zaślepki na odsłoniętych końcach listwy i połącz listwy ze sobą za pomocą łącznika. Sufity listwowe są jednym z najbardziej różnorodnych narzędzi do tworzenia rozwiązań projektowych. Listwa o kształcie sześcianu daje wiele opcji wykończenia sufitu, a nawet ścian. Skorzystaj z pomysłów działu projektowania Kraft, które znajdziesz na naszej stronie internetowej kraftds.pl. Życzymy inspiracji.